Jan Kochanowski, Treny. Tren trzeci. Wzgardziłaś mną, dziedziczko moja ucieszona. Zdała ci się ojca twego bardziej uszczuplona ojczyzna, niżlibyś ty przestać na niej miała. To prawda, żeby była nigdy nie zrównała z ranym rozumem twoim, z pięknymi przymioty, z których się już znaczyły twoje przyszłe cnoty. O słowa, o zabawo, o wdzięczne ukłony, jakożem ja dziś po was wielce zasmucony. A ty, pociecho moja, już mi się nie wrócisz na wieki, ani mojej tęsknicy okrócisz. Nie lza, nie lza, jedno się za tobą gotować, a stopeczkami twymi ciebie naśladować. Tam cię ujrzę, da Pan Bóg. A ty więc, drogimi, rzuć się ojcu do szyję ręczynkami swymi.